Jesteśmy z wizytą w gospodarstwie w czeskich Oticach. Jest tutaj zamontowana duża biogazownia, która działa od 13 lat.
Na zaproszenie firmy Agrofert odwiedziliśmy rolnicze przedsiębiorstwo Otice, które posiada 2,5 tysiąca hektarów.
Jeśli chodzi o produkcję zwierzęcą, to główna działalność opiera się na hodowli krów mlecznych, których w stadzie produkcyjnym jest około 450 sztuk. Jest to rasa holsztyńska. Średnia wydajność za laktację wynosi 12 tysięcy litrów mleka na sztukę. Obora działa od 8 lat. Jest sześciorzędowa z centralnie umiejscowionym stołem paszowym.
O tym, jak połączyć produkcję mleka z produkcją biogazu, rozmawiamy z Sebastianem Gregorczykiem, dyrektorem do spraw hodowli zwierząt i OZE w firmie Agrofert Polska.
Panie Sebastianie, czy mógłby Pan powiedzieć, bo troszeczkę więcej na temat tej biogazowni? Ona tutaj działa od 13 lat, więc są duże doświadczenia.
Dokładnie. Najważniejsze dla nas jest to, żeby rolnik produkował mleko. To ma być hodowca, który dostarcza mleko. Biogazownia jest jakby taką dodatkową nogą, która mu bilansuje pewne rzeczy pod względem właśnie energii odnawialnej. To jest ta właśnie nasza filozofia, że najlepsza biogazownia powinna być przy gospodarstwie rolnym i gospodarstwo rolne powinno zapewniać przynajmniej 70-80% wsadu do biogazowni, czyli typowa biogazownia rolnicza nie powinno się wsadu wozić. My tego unikamy z uwagi na różnego rodzaju protesty mieszkańców oraz to, że no jednak gospodarstwo, ta biogazownia na gospodarstwie ma utylizować tą całą gospodarkę odchodami tak zwanymi. Zmieniamy tutaj substrat, czyli to, co wrzucamy jakby do gara, do biogazowni, odchodzimy od podawania wszystkiego, co da się skarmić. Dlatego, bo mówię, ja byłem zawsze uczony i taka jest filozofia każdego hodowcy, kukurydza, ewentualne wysłodki, inne rzeczy, która jest w stanie jakby połączyć fermę z biogazownią poprzez instalację, choćby tutaj mamy zgarniacze tej gnojowicy, które wygarniają nam te odchody i odchod automatycznie trafia do biogazowni. Czyli ferma jakby pokazuje, że będzie zeroemisyjna.
Czyli właściwie jeśli chodzi o takie planowanie dla hodowcy bydła, tutaj ta biogazownia może spełniać dla niego jaką rolę?
Budowanie drugiej mocnej nogi finansowe, nie okłamujmy się. Kwestia mleka, kwestia produktów z fermy, tutaj wiadomo, że są wahania, ale jednak Ta noga druga, czyli ta OZE, obojętnie czy to będzie fotowoltaika mocna, czy biogazownia, zapewnia dodatkowy przypływ środków finansowych dla rolnika, a co jest najważniejsze, biogazownia zapewnia pracę 98 jakby procent dni w roku. To nie jest fotowoltaika, która produkuje elektrykę tylko jeżeli jest słońce. Biogazownia działa cały czas. Tu jest choćby przykład ten, że w tej chwili w Polsce mamy ogłoszony kolejny nabór energii dla wsi, czyli jest możliwość, aby rolnicy indywidualni wystąpili z wnioskiem do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska o środki na budowę biogazowni, ale co za tym idzie również dostosowanie niejako swojego gospodarstwa do tych wymogów, które spełnia, które jakby na nas narzuca Unia i spełnienie tych wymogów pozwoli im na spełnienie tych wszystkich wymagań związanych ze śladem węglowym. Dlatego mówię, tutaj mamy przykład. Wygadniamy gnojowicę, mamy biogazownię, gospodarstwo zarabia. Jak nie na mleku, tak na prądzie, który produkuje.
I który też musi zużywać we własnym gospodarstwie.
Tak, i to działa. To jest właśnie ten plus, że to naprawdę działa. W tej chwili w Polsce budujemy głównie 50-kilowatowe biogazownie, z uwagi na to, że w Polsce jest zupełnie inna struktura gospodarstw rolnych. W Czechach to gospodarstwo rolne średnie to jest 400 sztuk bydła, w Polsce no niestety 50, czyli to jest ta różnica. Ale znowu te biogazownie mikroinstalacyjne, te małe, działają tylko i wyłącznie w oparciu o gnojowicę. Tylko i wyłącznie gnojowica. Czasami możemy dodawać trawę, żeby powiedzmy zwiększyć tą moc, ale nawet przy dużych biogazowniach jesteśmy za tym, żeby nie budować biogazowni, gdzie dodajemy kukurydzę, to jest ostateczność, skupić się tylko i wyłącznie na odpadach z gospodarstwa.
50 kW to jest minimum.
To jest to minimum.
Taka bariera, czyli 50 czy 100 czy 150, żeby tylko zachować tą gnojowicę.
Zachować, ale mamy gospodarstwa duże w Polsce, bo mamy 500, gdzie jest 500-600 sztuk bydła i tu już możemy myśleć o biogazowni albo 250 kW, albo pół megawata. I co jest ważne, do pół megawata nie potrzeba decyzji środowiskowej. Czyli tą biogazownię można w miarę szybko wybudować.
Tą energię w tym momencie użytkujemy wewnątrz gospodarstwa.
Nie, nie, nie. Energię zawsze sprzedajemy.
Sprzedajemy.
Na użytek własny będzie przeznaczone maksymalnie 10, może 20% tej energii, ale w energię się raczej sprzedaje i my możemy podpowiedzieć również, jak sprzedawać. Największym niestety bolączką w Polsce jest to, że jesteśmy krajem, gdzie czasami mamy wrażenie, że mamy nadmiar gazu, nadmiar energii, Bo mamy problem właśnie ze sprzedażą gazu czy energii z biogazowni. Gazu w tej chwili w ogóle jeszcze nie udało nam się nigdzie sprzedać jako z biometanowni. Nie ma jeszcze odpowiednich regulacji prawnych. Jeżeli chodzi znowu o energię elektryczną, mamy niesamowite problemy, nasi klienci, z podłączeniem biogazowni do sieci. Uważamy, że powinno się bardziej skupić wszystkie środki na rozbudowie i modernizacji sieci przesyłowych w Polsce, niż czasami na budowie infrastruktury niezwiązanej z tym. Po prostu u nas niestety jest ta bolączka sieci przesyłowych, a bez tego rolnicy nie wybudują biogazowni i nie będą sprzedawać polskiego prądu z polskiej gnojowicy. Ja może powiem w ten sposób. Jako Agrofert Polska działamy już od wielu lat. W Polsce mamy oddanych blisko 250 gotowych ferm, ale tylko dwie biogazownie, dlatego bo w Polsce ten rynek biogazowy dopiero się rodzi, buduje. W skali kraju mamy tylko dwie, ale na świecie z naszymi spółkami zależnymi, obojętnie czy to jest FarmTech, czy nasz partner firma Biogest, wybudowaliśmy blisko 750 instalacji. W tej chwili w Polsce mamy rozpoczęte budowy dwóch małych instalacji 50 kW i dodatkowo jedną dużą na etapie projektu pół megawata, czyli dokładnie to, co jest tutaj za nami. Ten obiekt, akurat jesteśmy w tej chwili w Czechach, ten obiekt jest, że jak Pan wspomniał, wybudowany już wiele lat temu i jak widzimy, nie wstydzimy się pokazywać starych biogazowni. Jest to biogazownia, która już ma za sobą naprawdę blisko te 12-13 lat życia, ale działa. I co najważniejsze, działa bezawaryjnie i buduje jakby taką drugą nogę na gospodarstwie.